Przychodzi trup baby do lekarza i kładzie się na kozetce. Lekarz, co się pani tak rozkłada? Baba. A co? Mam gnić w poczekalni? Siedziała baba i robiła na drutach. Przejechał tramwaj. Spadła. Przychodzi baba do lekarza. Proszę się rozebrać, a gdzie mam położyć ubranie? Obok mojego. Przychodzi baba w Y do lekarza. Co pani? A tak sobie am. Przychodzi baba do lekarza z telefonem w brzuchu. Kto pani taki numer? Przychodzi baba do lekarza. Baba. Panie doktorze, nie mam piersi. Doktor, ajajaj. Przychodzi baba do lekarza. Doktor. Pani ma chyba nadżerkę. Baba, a to świnia. Mówił, że tylko poliże. Przychodzi ciężarna baba do lekarza. Baba, panie doktorze. Dziewiąty miesiąc mija, a ja nic. Doktor, a bóle pani ma? Baba, a co to? Pan doktor lepy? Przychodzi baba do lekarza. Zielona i z antenkami na głowie. Lekarz. Co pani jest? Baba, kur. Nie z tej ziemi. Przychodzi baba do lekarza i pyta, w jakich porach pan przyjmuje? W dżinsach. Do okulisty w Katowicach przychodzi baba i mówi, panie doktorze, z bliska źle widzę, a z daleka? Pyta lekarz. Z Koszalina. Przychodzi baba do lekarza. A lekarz? Też baba. Przychodzi baba do lekarza z koparką na plecach. A lekarz, ale się pani wkopała. Przychodzi baba z dzieckiem do lekarza. Czy dziecko przychodzi odrę? Pyta lekarz. Tak gdzie tam, pani, my zza Buga.
Przychodzi baba do lekarza. A lekarz pyta, czemu pani tak długo nie było? Bo chorowałam. Przychodzi baba do lekarza w Wigilię i mówi ludzkim głosem. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz mówi, niech pani przestanie tu przychodzić, bo ludzie zaczęli o nas gadać. Przychodzi baba do lekarza i skarży się, panie doktorze, wszyscy mnie. Lekarz, pny. Przychodzi baba do lekarza z metoniarką na plecach. Co pani jest? Pyta lekarz. A ona się zmieszała. Przyszła połowa baby do lekarza. Lekarz pyta, a gdzie druga połowa? Wypilimy. Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie. Lekarz. Co pani jest? Żaba, a cos mi się dodu. O! Przychodzi baba do lekarza z papierosem w uchu. Lekarz, co pani robi? Baba. Słucham jara. Przychodzi baba do lekarza z taczką na plecach i margaryną. Lekarz. Co pani jest? Baba, Margaret Thatcher. Przychodzi zezowata baba do zezowatego lekarza. Lekarz. Zaraz, zaraz. Nie wszystkie naraz. Baba, ja nie do pana. Ja do tego pod oknem. Przychodzi baba do lekarza z kierownicą na plecach. A lekarz, kto? Tu? Przychodzi baba do lekarza, panie doktorze. Mam wodę w kolanach. Lekarz, a ja cukier w kostkach. Przychodzi baba do lekarza. I od razu wlazi mu pod biurko. Lekarz na to, długo pani nie pociągnie. Do czwartej. Przychodzi baba do lekarza. I od progu skacze sztywno na dwóch nogach. Lekarz, a mówiłem, że spirala będzie za długa. Przychodzi baba do weterynarza. A weterynarz, chyba się pani coś po... No. Pomyliła. Przychodzi baba do lekarza. Lekarz. Mieszka pani o stadionu, nie przeszkadza to pani? Baba, M E, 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 M E. Hi, hi, ha, a.